Dwie niedozwolone techniki reklamowania na Allegro. Niedozwolone, może bardziej nieudostępnione do wykorzystania. Nie mówimy tutaj o hardkorowym łamaniu regulaminu, natomiast o obejściu pewnych braków w możliwości wykorzystania panelu Allegro Ads. Więc w tym filmiku będę chciał się z Tobą podzielić dwoma technikami, w jaki sposób będziesz mógł usprawnić swoje reklamy i to w sposób taki, którego nie przewidziało Allegro bądź nie chciało, żebyś w ten sposób mógł wykorzystać.
Allegro Ads, jesteśmy w momencie tworzenia kampanii, z tym powinniście być zaznajomieni. No i przechodzimy po prostu do oferty sponsorowanej. Skonfiguruj kampanię. No i o co chodzi? Tak jak powiedziałem, na samym początku będziemy tutaj mówić o dwóch technikach związanych z bestsellerami. Po pierwsze, wybierając bestsellery, czyli tutaj wybierz reklamowane oferty, wybieramy bestsellery i teraz jak wybraliśmy bestsellery, to zobaczysz, że nie możemy zmieniać placementów. Czyli po pierwsze, nie możemy wybrać, na których miejscach emisji chcemy się wyświetlać, które działają najlepiej, nie możemy tym zarządzać. No i druga rzecz, nie możemy wyświetlać na samym Google Ads, nie wyświetlając na Allegro. No i tak, obiecałem, że możemy to obejść i że będą to super proste rzeczy, więc jeżeli chodzi o sieć reklamową Google Ads, tak naprawdę jedyne, co wystarczy zrobić, to wprowadzić minimalne CPC. Zależnie od kategorii to może być 25 groszy. Jeżeli wprowadzimy minimalne CPC, to oczywiście jest ryzyko, że są kategorie czy oferty, które będą się wyświetlać za tak tanie, za tak niską stawkę CPC na Allegro i wtedy no to nie zadziała, ale w zdecydowanej większości kliki są dużo droższe niż stawka minimalna. I nawet jeżeli jakiś klik wydałby się na Allegro w tej minimalnej stawce, no to i tak będzie tylko nam na korzyść, ale to będą tak marginalne ilości, że przy takim zabiegu możemy śmiało uznać, że nasze reklamy nie będą się wyświetlać na Allegro, mimo tego, że zostały tutaj placementy oznaczone.
Wpływ tej CPC ustawiony tutaj nie ma kompletnie żadnego wpływu na sieć reklamową Google Ads, która dobiera sobie stawki indywidualnie. Więc w ten sposób wykorzystaliśmy automatyczne dobranie ofert Allegro poprzez bestsellery i możemy reklamować się jedynie w sieci reklamowej Google Ads. Oczywiście to jeszcze nie daje nam gwarancji, że ta reklama będzie efektywna, no bo Google Ads nie dla każdego przedmiotu czy kategorii się sprawdza. Natomiast jest to metoda, którą możecie wypróbować, żeby dobrać te oferty, które mają wysokie zainteresowanie i reklamować je w Google Ads. I to jest kolejna technika. A pozostaje nam jeszcze ostatnia, czyli jak zrobić to, żeby móc zarządzać tymi miejscami emisji, przeglądać w statystykach, które nam się opłaca wyłączyć, a które nie. No i tutaj nie do końca możemy zrobić to w ten sposób, żeby całkiem to ominąć, czyli nie możemy wykorzystywać samej tej formy cały czas bestsellerowej i zarządzać tym, ale możemy włączyć ofertę w takiej formie, w jakiej jest, czyli wystartować bestsellery z normalną stawką sugerowaną, powiedzmy, ewentualnie możemy troszeczkę zaniżyć, żeby zobaczyć, czy kliki wciąż będą efektywnie kupowane przy niższej stawce. Czyli wprowadzamy normalną stawkę, puszczamy normalną emisję na bestsellerach, a następnie możemy wejść w statystyki, pobrać, za chwilę pokażę, jak to zrobić, pobrać wszystkie, znaczy pobrać statystyki ze wszystkimi ofertami, które były reklamowane w tych bestsellerach i następnie z Excela, który pobierzemy, przekopiować i wkleić tutaj. Dobra, więc przejdźmy teraz do tego, w jaki sposób będziemy pobierać te. Ok, wróciłem więc do panelu głównego, który pewnie znasz. To jest panel mojego klienta, więc oczywiście musiałem wszystkie te wrażliwe rzeczy zasłonić, natomiast możemy przejść, mogę pokazać po prostu, w jaki sposób pobrać o to, o co nam chodzi. Czyli przechodzimy do statystyk, wybieramy sobie odpowiedni czas, kiedy działały te bestsellery. Tutaj jest ważnym elementem, zaznaczamy oferty, żeby mieć jak najniższy poziom dostępności tych danych. Klikamy pobierz I po chwili ten plik wygeneruje nam się tutaj w moje pliki, gdzie możemy go pobrać. Następnie pobrany plik, który też musiałem delikatnie zasłonić. No co, po prostu zaznaczamy wszystkie oferty, robię to przez Ctrl Shift strzałka w dół, Ctrl C, zaznaczam mi całą grupę, czyli w ten sposób zaznaczyłem sobie wszystkie oferty, które były w tej grupie bestsellerowej. Wracam do naszych reklam. Tworzę nową kampanię czy nową grupę, jeżeli już macie założoną kampanię. I te skopiowane oferty, wracam tutaj, ręcznie wybieram oferty, wyszukiwanie zaawansowane, możemy je po prostu hurtem wkleić w to miejsce, kliknąć wyszukaj i on pokaże nam te wszystkie oferty, które były reklamowane w bestsellerze. Możemy zaznaczyć je wszystkie i po wystartowaniu takiej grupy możemy już spokojnie zarządzać placementami, czyli miejscami emisji, a dodatkowo wyrzucać pojedyncze, nieefektywne oferty z naszej grupy. Więc tak naprawdę mamy dużą korzyść tego, największą korzyść bestselleru, bo Allegro już wybrało nam te oferty, które mają duży potencjał, a dodatkowo my eliminujemy wady tego bestsellera i możemy nim lepiej zarządzać. Jedynym minusem takiej metody jest to, że te bestsellery na przestrzeni czasu się zmieniają i jeżeli korzystasz z grupy bestsellerowej, no to Allegro automatycznie je aktualizuje. W tym przypadku to nie będzie miało miejsca. No i musisz zarządzać nim sam, ale wierzę, że zrobisz to nawet lepiej niż automat, a w razie czego możesz regularnie powtarzać taką akcję, żeby sprawdzać, czy bestsellery się nie zmieniły. No i to by było na tyle. Zachęcam jak ze wszystkim do testów. Mam nadzieję przede wszystkim, że to Ci przyniesie dobre efekty i uda Ci się zarobić jeszcze więcej.
Dzięki za obejrzenie całości. Jeżeli te techniki będą dla Ciebie przydatne, przypominam, że więcej ich znajdziesz w moim kursie, który nagrałem i który pokrywa wszystkie aspekty Allegro Ads, w tym około 20 takich technik, które zobaczyłeś przed chwilą. Także zachęcam do zobaczenia kursu, a link do niego oczywiście znajdziesz na dole w opisie. Dzięki, cześć!